Tyle motocykli ściśniętych na małej powierzchni to znak, że oficjalnie zaczyna się sezon motocyklowy. Od czterech lat w kwietniu fani jednośladów zjeżdżają do Stradun, by w tamtejszym kościele pomodlić się o bezpieczny sezon. Ale nie tylko o aspekt duchowy tu chodzi.
To też jest bardzo dobry sposób, aby jakoś zacząć sezon, starych znajomych spotkać. No, zima była, może się nie spotkali. Jest to dobry, dobry moment, żeby się spotkać w świeżym sezonie i gdzieś się umówić, wybrać się na jakieś większe podróże.
W tym roku do Stradun zjechało około siedmiuset maszyn różnego typu z całego regionu. Były choppery, Harley'e Davidsony i niemal wszystkie marki ścigaczy. Za kierownicą nie tylko mężczyźni, ale i kobiety. Aneta Zabielska tym razem przyjechała jako pasażerka, ale od czterech lat sama jeździ Suzuki i to uwielbia.
No wszystko, jaka frajda, no świetnie, po prostu no uwielbiam to, to jest moja pasja, hobby jakby i, i, i wszystko. Wiatr, świetnie, no nawet się tego nie da opisać. Uczucie, adrenalina.
Inne panie jeszcze nie mają prawa jazdy na motocykl, jeżdżą więc kładami.
Lubię bardzo motory. Mój mąż właśnie jeździ motocyklem, też bym chciała, ale na razie jeszcze nie mam prawa jazdy na motor, więc to jest taki mój motocykl na czterech kołach. Ale myślę, że w przyszłym roku już będę na dwóch śmigać.
Motocykle tradycyjnie zostały poświęcone, a potem kawalkada jednośladów ruszyła do Ełku. Niektórzy w tak wielkiej grupie jechali po raz pierwszy.
Bardzo fajnie, ludzie na takiej paradzie są, widać, tak jakby wszyscy z jednej grupy tak naprawdę. I jak ktoś z zewnątrz widzi to, to mogę się założyć, że to robi naprawdę wielkie wrażenie.
Bo grono fanów motocykli w Ełku stale rośnie. W ubiegłym roku sezon zaczynało około czterystu maszyn, w tym prawie dwa razy więcej.
Powstał w tym roku, przy, przy naszej pomocy oczywiście, młody klub skuterowców, e, się nazywa e, Son of Odin. E, są to młodzi motocykliści, znaczy bardziej skuterowcy, ale też myślę, kiedyś w przyszłości się przerzucą na motocykle. Chcemy im pomóc tutaj jakoś wypłynąć, pomagać w urzędowych sprawach, jak otrzymać pomoc. No i żeby była zabawa, to jest najważniejsze.
Sezon motocyklowy potrwa aż do jesieni. W tym czasie motocykliści zjeżdżą tysiące kilometrów tras krajowych i międzynarodowych. Czego im życzyć na początku?
Szerokości, przyczepności i udanego sezonu, no i bezpiecznego.
Spokojnego sezonu motocyklowego, żeby było tyle samo powrotów, ile wyjazdów.
I my też tego fanom jednośladów życzymy.